Cześć, tu Marek i rośliny. Mam już swoją pierwszą paczkę. To jest paczka, o której Wam wczoraj mówiłem, dosłownie wczoraj. O roślinie, którą kupiłem sobie w ramach podziękowania samemu sobie za pracę, którą wykonałem ostatnio, żeby mieć coś z życia. W pociągu jadąc kupiłem sobie hoję, a drugą już miałem zamówioną wcześniej w lipcu. No i przyszły i mam je tutaj. Otworzymy paczkę, zobaczymy, co jest w środku, powiem Wam o tych roślinach. No a poza tym mam tutaj wokół siebie hoje, które no już mam dłużej i akurat je podlewałem, więc zostały na stole, żeby coś tutaj było. Zapraszam na odcinek. Paczuszka lekka, przyszła paczkomatem. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Chciałem Wam powiedzieć, że mam tutaj kilka roślin, które mnie ucieszyły mocno ostatnio, bo może nagram właśnie, może nagram ulubione rośliny sierpnia, bo już się zbliża koniec sierpnia, żeby się nikt nie czepiał, że za blisko środka miesiąca nagrywam taki materiał. No to może nagram go pod koniec sierpnia, chociaż jak widzicie ostatnio to tak wyszło, że później już mnie nie było, więc akurat mieliście chociaż wcześniej coś do oglądania. A tutaj jest już ta paczuszka. Chciałem Wam powiedzieć zwłaszcza o tej hoi, bo ona mnie bardzo zaskoczyła, ale to za chwilę. Muszę najpierw zobaczyć, co jest tutaj, bo nie wytrzymam. Gazety. Już tutaj coś mam. Włodek już mi tu wzdycha. <laughs> Zrobiłem sobie za dużą instalację na tym stole, widzę, ze swoich roślin. <gasps> Jest! Mm. Wow! Ale cudo. O Jezu, jak się cieszę, jest śliczna. Zobaczcie, takie pofalowane brzegi. Liść jest sztywny, ale troszeczkę jest troszeczkę taki zamszowy, odrobinę. Jezu, piękny. Ciemne nerwy. Lekko pofalowany cały. Ma trochę splaszu. Cudowny. Super. Już odkładam ten papier i teraz Wam powiem w ogóle coś o tej hoi, dlatego że to jest ciekawa historia. Ta hoja miała już kilka nazw, to znaczy cały czas ma kilka nazw i można ją kupić pod różnymi nazwami, bo jest to hoja, którą opisano w dwa tysiące dwudziestym roku dopiero i to jest hoja Peninsularis, no, z Półwyspu Malajskiego. Wcześniej nazywała się, tak jak mam tutaj napisane, S P Perak, czyli od Perak, czyli jednej z jednostek administracyjnych Malezji, tej, która znajduje się na zachodniej stronie półwyspu, najbliżej Indonezji. No znaczy najbliżej, może nie najbliżej, no ale blisko Indonezji. No i Wygląda w ten sposób ta roślina. Ona nazywała się wcześniej S P Perak, ale można ją też było kupić jako e, hoję Teddy Bear. E, I jest ona wtedy, bo zasadniczo są dwie formy. Jest forma, która ma kwiaty z czerwoną albo różową koroną, albo z żółtą. I ta z czerwoną albo różową właśnie nazywa się Teddy Bear, a ta druga, która ma żółty środek, nazywa się Lata Iskandar A. I no one obie są tak naprawdę hoją Peninsularis, więc w tej chwili jak się kupuje hoję Peninsularis, to nie wiadomo, czy się kupi hoję z czerwoną czy z żółtą koroną w środku, czy tego, w środku kwiata, tym, tą częścią taką wewnętrzną, albo będzie żółta, albo czerwona. To jest kupione jako S P Perak, ale było napisane, że no chyba jako Teddy Bear, ale nie wiem, no muszę zobaczyć, <laughs> co urośnie. Zanim to zakwitnie, to pewnie, pewnie trochę przyjdzie poczekać, więc zobaczymy, czy rzeczywiście jest to Teddy Bear, czy to jest Lata Iskandar. Chciałem kupić Lata Iskandar, a później jadąc pociągiem zobaczyłem, że jest ta. No i mówię, Boże, jaka piękna, i to zresztą od zaufanej sprzedawczyni, którą bardzo lubię i zawsze mam od niej fajne rośliny, więc stwierdziłem, że warto kupić. Cudowna. No i to taki prezent na urodziny dla siebie, ale to nie ostatni prezent, jaki sobie zrobiłem w tym roku i to zaraz wam powiem, bo poszalałem trochę dzisiaj rano, niestety, albo stety. O jo! Ale jazda! Ale badyl! No nie wierzę, zobaczcie to! To jest hoja. Nie zamawiałem takiej dużej. <laughs> Wow, dziękuję, ale cudownie. To jest hoja Dasyantha. I ona jest, ona jest hoją, która przypomina trochę hoję Fungi, trochę Tam Dao. Ma takie czekoladowe, bym powiedział, trochę liście, jak są młode. Coś w stylu też Kota Kinabalu. Tyle, że no jest trochę inna i ma takie, no zobaczcie, jak wyglądają liście. Ale jest wielka, ja nie mogę. Jestem w szoku, piękna, dziękuję bardzo. Ojej, ale mam prezent na urodziny, super. Cudeńko. Chyba ją od razu będę ukorzeniał w dużym kubeczku. <laughs> No bo wiecie, to jest sadzonka cięta, więc muszę ją ukorzenić. Ale jazda. No szok, przepiękna. E, ta hoja występuje w naturze w Chinach, w prowincji Hainan. No i wygląda, jak wyglądają kwiaty, to Wam pokażę. Przede wszystkim zależało mi na liściach, które są ładne i mi się podobają, przypominają właśnie trochę hoje fungi tym wzorem. I dodatkowo y, za młodu są też takie bardzo ładne brązowe, czekoladowe.
Super śliczna. Bardzo dziękuję. Ale czad. No dobra, to teraz Wam powiem, no, no moje zdobycze dzisiejsze. Na urodzinki.
Robią specjalnie, żebyś już nie miał miejsca.
Specjalnie, żebym nie miał miejsca już na hoję, tak? No na pewno, nie ma takiej opcji. E, teraz mam trochę problem, ale już niedługo się skończy e, z miejscem. No ale y, teraz Wam powiem, o co chodzi z, e, tą, z tą paczką, którą zamówiłem dzisiaj rano, bo popłynąłem troszeczkę tak półprzytomny, dopiero się obudziłem i stwierdziłem, że muszę to już zrobić, bo już miałem dosyć komentarzy od Was pozytywnych, żeby zamówić z tego zielonego parapetu, więc zdecydowałem się na ten zakup. No i powiem Wam, że obserwowałem jedną z tych roślin, którą chciałem kupić już myślę, że dobre dwa trzy tygodnie. I była w pewnym momencie za minus czterdzieści na jakiejś tam przecenie, a potem znowu była w regularnej cenie. A no mówię, trudno, no już jak już plemię zdecydowało, że mam kupować, no to kupuję. No i, i myślałem, że kupię za jakąś tam stówę, a się okazało, że znowu była za minus czterdzieści, więc yy, kupiłem ją taniej. No a to znowu skłoniło mnie do przejrzenia jeszcze w ogóle oferty zielonego parapetu i popłynąłem. Miałem kupić dwie rośliny, a kupiłem sześć. Mm. No, tragedia. Ale z drugiej strony fajnie, bo będzie co otwierać. E, I takie ciekawe rośliny, których nigdy wcześniej nie miałem. Poza jedną. Jedna jest tak jakby odkupieniem swoich win z zimy. No dobra, ale nie mówię wam, co kupiłem. Zobaczycie to, jak przyjdzie paczka. Niektórzy już wiedzą, mam tutaj na myśli niektórych moich patronów. No właśnie, i tutaj jest taka dosyć istotna sprawa, bo mówiłem o tym, że dla patronów, którzy mnie wspierają, będzie też dostęp do grupy na Facebooku. No i ja tę grupę założyłem i wysyłałem zaproszenia do tej grupy osobom, które mnie wspierają, ale jednocześnie dowiedziałem się od jednego z patronów, że w ogóle on nie dostał żadnego powiadomienia od Patronite, że ja wysłałem do niego wiadomość w tym portalu, więc no, jest duże ryzyko, że inne osoby również o tym nie wiedziały, dlatego chciałbym podkreślić, że każdy, kto został moim patronem, dostał ode mnie wiadomość na Patronite i tam był link, którego można było użyć w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, więc jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tej grupy, to proszę o kontakt przez Patronite albo jakikolwiek inny sposób, tak żebym mógł po prostu tę osobę chętną dodać do grupy, no bo <laughs> sorry, no tak wyszło. No bo ja dostaję powiadomienie od Patronite, jak ktoś zostanie moim patronem, ale później okazało się, że też nie dostaję powiadomień o tym, że ktoś mi na przykład odpisał na wiadomość, bo specjalnie to sprawdzaliśmy dzisiaj z jednym z patronów, no i wyszło na to, że po prostu jest to taki głuchy telefon, ja do kogoś piszę, on nie wie o tym, że pisałem, bo nie siedzi na Patronite i po prostu nie ma pojęcia. Dlatego jeżeli ktoś mnie wspiera na Patronite, to proszę o sprawdzenie skrzynki i ewentualnie o kontakt, żebym mógł ponownie zaprosić do grupy, jeżeli ktoś chce do niej dołączyć. No dobra, i to tyle, jeśli chodzi o te moje zakupy dzisiaj, ale e, chciałem Wam jeszcze tylko powiedzieć o tym, że czasami e, karma wraca i właśnie tutaj mam na to przykład. E, Dobrej karmy, bo to jest y, roślina, którą kupiłem jakiś czas temu. Nie wiem, czy pamiętacie, to jest taka hoja, która była w ziemi. Ja ją kupiłem, chociaż nie planowałem, ale kupiłem ją dlatego, żeby po prostu pomóc osobie, która ją sprzedaje, e, jakby no, w problemach finansowych i zdecydowałem się dlatego na tak dużą roślinę. I to jest hola... <laughs> Hola. Ola.
Hola, hola.
Ola, Ola. I to jest hoja McGillivray Mount Tozer. Ta hoja była przesadzona z ziemi do keramzytu, jak widać, w bardzo profesjonalnym wiaderku po pomidorach. I zobaczcie, jakie już ma korzenie. Ona wcale nie chciała rosnąć, nic się nie działo i nie miała w ogóle korzeni, a teraz ma takie korzeniska już tutaj w tym, yy, w tym keramzycie. O, może będzie fajnie widać. No i yy, w ogóle jestem w szoku. Ona tak się teraz zebrała do wzrostu. Jak wyjeżdżałem, to zobaczyłem, że ma tutaj taki nowy czubeczek, nowy stożek wzrostu, nowy pęd, że rośnie. Ale jak teraz jej się przyjrzałem, to zobaczyłem, że ma go tutaj, że tutaj już rośnie, już tu ma nawet zalążki liści, że tutaj już jest normalnie pęd, który już ma liście. Tu obok rośnie kolejny i tutaj rośnie jeszcze jeden. Po prostu jestem w szoku, jak nagle wystartowała. Ta pani też mówiła, że u niej tak ona wolno rośnie i że jeszcze nigdy nie kwitła, więc mam nadzieję, że może po tej przesiadce do hydroponiki teraz zacznie lepiej rosnąć i będzie miała jeszcze więcej liści i może zakwitnie w końcu, bo już ma kilka lat. Ale by było wspaniale. No ale zobaczcie, jak się odbiła i jak zaczęła szybko rosnąć teraz w kilku miejscach. Bardzo mnie to cieszy i mam nadzieję, że te listki będą dłużej okazałe, no bo niektóre z tych liści są takie trochę pożółkłe. Wiecie, ona też trochę dostała w kość, jak ją przeniosłem do tej hydroponiki. To nie była dla niej taka super komfortowa zmiana, no bo jednak dość długo trwało, zanim zaczęła rosnąć. I w ogóle zanim się pojawiły nowe korzenie. Ale to, że one są w tej chwili, znaczy, że roślinie jest coraz lepiej i że po prostu jest potencjał w tym wszystkim i że będzie rosła. Cudownie, bardzo mnie to cieszy. A tutaj jeszcze mam na przykład hoję, którą chciałem wam powiedzieć, że po prostu jestem na nią wściekły i mam jej dosyć. To jest hoja Sigillatis albo Hasselti z zielonego parapetu. I <laughs> no tak a propos zielonego parapetu, no bo właśnie z niego zamówiłem rośliny, nie? I to jest hoja, którą przesadziłem do hydroponiki i tak naprawdę walczę z tym, od kiedy ją kupiłem. W sensie ona praktycznie w ogóle nie zaczęła jeszcze rosnąć. Ja na początku też zrobiłem taki błąd, że była nie w namiocie, nie w podwyższonej wilgotności, tylko po prostu na witrynce tutaj otwartej, bo nie miałem miejsca, co było dużym błędem i ona się bardzo szybko odwodniła i, i w ogóle chyba była taka trochę przesuszona, jak ją kupiłem, bo niektóre te gałązki to Od razu praktycznie padły. Ale no reszta przeżyła, mam jej kilka kubeczków. Żyje, ale co to za życie? Tak naprawdę w ogóle nie widać po niej życia, po prostu tyle, że nie umiera. No może się to jeszcze kiedyś zmieni, ale na razie nie jestem z niej zadowolony. A tu na przykład mam takie w ogóle, chciałem wam powiedzieć, że kiedyś zamawiałem też z takiego bazaru hoje i mam stamtąd po prostu teraz kilka takich badyli. E, dzisiaj podlewałem rośliny w jednym z namiotów, porobiłem zdjęcia, wrzuciłem je na Instagram. Możecie je tam zobaczyć, zresztą na przykład są tutaj właśnie te sarawaki. E, no i zobaczcie takie badyle. Tych badyli mam teraz chyba z dziesięć takich różnych, z różnych hoi i, <laughs> no i nie mają w ogóle liści, co mnie trochę wkurza. A w tym namiocie jest podwyższona wilgotność powietrza, co powoduje, że hoja na tych badylach jeszcze wypuszcza korzenie i to już w ogóle <laughs> wygląda katastroficznie. Zobaczcie tutaj, jakie, jakie ma korzenie na, na tym pędzie. Bez sensu. No. Ale może tego nie będę pokazywał, bo ona ma tutaj jakieś zmiany. Albo nie, dobra, może to powiem w sumie. W ogóle powiem wam, że ta hoja się wymknęła śmierci, bo y, zaczął ją atakować przędziorek. I tutaj mam jeszcze ślady po jakimś właśnie po pogryzieniu na, na tym liściu, na tej nasadzie liścia tutaj. Y, Po prostu byłem załamany. Ja w ogóle ją wziąłem do namiotu, dlatego że coś się taka zrobiła blada. Taka, coś mi się nie widziało, że wcześniej była bardziej nasycona zielona, a potem się zrobiła taka bledsza, taka w żółty wpadająca. Nie jeden liść, tylko tak ogólnie po prostu jakby straciła kolor, jakby była rozbielona. No i popryskałem ją chemią, podlałem ją solidnie, wsadziłem do namiotu i odżyła. I kolor odzyskała. I jest już dobrze, nie ma tutaj żadnych szkodników. Zostały tylko jakieś te takie właśnie tutaj ślady po żerowaniu na górze. No ale trudno, no. Liść żyje, cała roślina rośnie i idzie dalej do przodu, więc bywa i tak. A tutaj jest drugi sarawak, bo to jest różowy, a to jest ten kremowy, który już też, jak kupiłem, to chyba był jeden listek, no a już teraz mam trzy. Całkiem fajnie. Bardzo mnie to cieszy, uwielbiam sarawaki. Są piękne. Okej, a to jest jeszcze coś fajnego i to jest w ogóle Honey Pot. O, Honey Pot, ja zawsze zapominam, a jak to się nazywa, bo to jest Hoya S Nova S P Honey Pot, czy tam S P Nova Honey Pot, chyba tak. Yy, nie wiem, ona takie ma kwiaty trochę takie w miodowym kolorze, bo liście ma w ogóle ciemnozielone, bardzo ładne i bardzo łatwo dostaje różowego splashu, co jest dużym plusem, jak ktoś lubi taki różowy splash. Wystarczy, że ma trochę więcej światła. U mnie nawet na witrynce tej przeszklonej, gdzie wcale nie jest jakoś super jasno, ona już dostaje takich różowych ciapek. Super sprawa, bardzo ładnie wygląda. Też bardzo polecam i nie jest kapryśna. Miałem dwa listki, teraz już mam tyle.
Super sprawa. Dobra. Myślę, że to tyle, bo już nie będę Wam tu przedłużał. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Aha, to jest begonia maculata, bo często to pytacie. Ona tak sobie tutaj stoi po prostu, yy, bo zabiłem ją już prawie dwa razy, ale żyje <laughs> jednak i, i sobie stoi nad akwarium. Yy, odkryłem, że największym moim problemem przy tej begonii jest to, że ja po prostu ją za mało podlewam i że ona w pewnym momencie zaczyna usychać. O, a teraz wygląda tak. Widzicie, tu zostały takie badyle na łyse, o ten w ogóle nie przeżył całkiem, muszę go wyciąć po prostu. E, Ale chodzi o to, że w tej chwili ma taką osłonkę, w której po prostu jak podleję mocno, to jeszcze woda trochę stoi. I to jej bardzo służy, bo wcześniej jak ją podlewałem, to było to zbyt oszczędne. O, no oczywiście, jak zwykle wyjebałem hoję. E... <laughs> Zbyt oszczędnie ją podlewałem i nie służyło jej to, po prostu liście zaczynały obsychać na końcach i później już odpadać całkowicie. A teraz jak ją podlewam, to jest lepiej, chociaż znowu ją muszę podlać. Widzicie, wystarczyło, że nie było mnie w domu przez dobre dwa tygodnie i już zaczęła znowu dostawać w kość. Ale wszystko po kolei. Chodzę teraz jak głupi z konewką po całym domu i podlewam wszystko cały dzień. Ach, nie jest lekko, ale no jak się ma tyle roślin i się wyjedzie na chwilę, to nawet no, no, no nie ma co się łudzić, że to szybko się wszystko wyrówna. Trzeba teraz nadrobić trochę zaległej pracy. No ale nie jest źle, ogólnie nie ma tragedii. Dobra, teraz to już naprawdę kończę. Proszę o subskrypcję tych, co mogą, o wspieranie na Patronite, o komentarze, lajki. I jeszcze o Instagram też proszę o followowanie na Instagramie. I to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku i to będzie odcinek już chyba o, o tych alokazjach małych w hydroponice, tak myślę, bo nie myślałem, że dzisiaj ta paczka przyjdzie, ale przyszła i mnie zaskoczyła. Dlatego jest najpierw ten odcinek.